Witam serdecznie. Pożar w obiekcie tunelowym to sytuacja, w której skuteczne kontrolowanie sposobu rozprzestrzeniania się dymu i ciepła ma kluczowe znaczenie dla ratowania ludzkiego zdrowia, a niekiedy życia. Zabezpieczenie dróg ewakuacyjnych z tunelu często wymaga zastosowania dedykowanej wentylacji mechanicznej, np. systemu różnicowania ciśnień. W sterowaniu takimi układami często liczą się dosłownie milisekundy. Należy jednocześnie pamiętać, że każdy obiekt tunelowy jest inny. Z tego powodu wymaga zastosowania indywidualnej koncepcji projektowej w zakresie zabezpieczenia dróg ewakuacyjnych w warunkach pożaru. Na przykładzie takiej inwestycji przyjrzyjmy się, na czym polegała implementacja uniwersalnego systemu do zabezpieczania poziomych i pionowych dróg ewakuacyjnych.
Uwaga! Uwaga! Alarm pożarowy. Proszę opuścić tunel.
To obiekt inżynieryjny, w którym zainstalowano pakiet jednostek napowietrzających. Jednostek, które wchodzą w skład zestawu wyrobów do różnicowania ciśnień typu FRANEC RC. Fundamentalnym zadaniem tego systemu jest ochrona poziomych dróg ewakuacyjnych tunelu. System FRANEC pozwolił na wprowadzenie na tym obiekcie nowego punktu widzenia na zagadnienie dotyczące eksploatacji tego typu układów. Istotnie układ sterowania z najwyższym priorytetem realizuje zadania związane z ochroną pożarową. Jednocześnie sterowniki systemu realizują funkcje związane z wentylacją bytową. To pozwala znacząco uprościć stopień skomplikowania infrastruktury, która jest zainstalowana na tym obiekcie inżynieryjnym. Wpływa to pozytywnie nie tylko na koszty inwestycyjne, ale także na koszty związane z późniejszą eksploatacją i serwisem urządzeń. Struktura układu sterowania jest wielowarstwowa. Zestaw wyrobów tworzy system sam w sobie. Jednocześnie jest ściśle zintegrowany z systemem wizualizacji i archiwizacji danych, który funkcjonuje w ramach Centrum Sterowania Infrastrukturą Tunelu. Klamrą, która spina zagadnienia dotyczące eksploatacji układu, jest zagadnienie żywotności. Warto odnotować, że oprócz zastosowania podzespołów renomowanych producentów o wysokich parametrach technicznych, krytyczne elementy układu, takie jak zespoły wentylatorowe czy obudowy tablic sterujących, zostały wykonane ze stali nierdzewnej stabilizowanej tytanem. Frapol zaangażował do realizacji zadania zespół produkcyjny, zespół projektantów, zaplecze R&D, a także, co ważne, zespół odpowiedzialny za realizację zadań instalacyjnych, uruchomieniowych i regulację tego systemu tu na obiekcie na placu budowy. W efekcie czego system FRANEC RC stał się ważnym elementem jednej z kluczowych inwestycji infrastrukturalnych w Polsce.